Zamiast wstępu, a może to właśnie będzie wstęp. Roman Brandstaetter, Getsemani. Stojąc na rzut kamienia pomiędzy ludźmi i Bogiem, modlił się. Ojcze, boję się ludzkim strachem i smucę się ludzkim smutkiem. Błagają Cię o to moje spękane wargi, tę godzinę krzyża, ale nie według mojej, ale Twojej woli. Błaga Cię o to moje zmęczone i słabe ciało. Błagają Cię o to moje spękane wargi. Błagają Cię o to moje spuchnięte nogi. Ale chociaż Cię błagam, nie wysłuchaj modlitwy mojego ciała, nie wysłuchaj modlitwy moich ust, nie wysłuchaj modlitwy moich rąk, nie wysłuchaj modlitwy moich nóg. Nie wysłuchaj modlitwy mojego krwawego potu, albowiem nie może być zaprzeczony płacz psalmów i nie może być zaprzeczony język proroków i nie może być zaprzeczone istnienie człowieka, brata moich cierpień i zabójcy mojej krwi. Dlatego niech nadejdzie godzina krzyża i niech się stanie Twoja wola, albowiem ona jest moją wolą, Boże, obleczony w moje drżące i spocone ciało. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O Duchu Święty, duszo mej duszy, uwielbiam Cię w pokorze. Oświecaj, wzmacniaj, kieruj i pocieszaj mną. I pocieszaj mnie, o ile jest to zgodne z planem przedwiecznego Ojca. Pozwól mi rozpoznać, czego oczekuje ode mnie odwieczna miłość.
Amen. Moi kochani rekolektanci, to już drugie spotkanie nasze dzisiaj. Przypomnę dla tych, którzy jeszcze nie obejrzeli pierwszego odcinka, mowa jest o księdze proroka Jonasza, mojego ulubionego proroka, dlatego że jest taki ludzki, chociaż nie we wszystkim się z nim zgadzam i nie we wszystkim chciałbym go naśladować. Na pewno chciałbym, żeby Pan Bóg mnie gonił tak, jak Jego gonił. Przypomnę, wczoraj jedną ze scen była scena, w której on chowa się pod pokład, zstępuje z desek pokładu do swojej kajuty gdzieś tam na dole. Siedzenie pod pokładem, bardzo ciekawa historia. A wiecie, że można tak żyć całe życie? A wiecie, że to znaczy człowieka, który nieskory jest do odpowiedzialności za życie innych, nieskory jest do ryzyka, nieskory jest do tego, żeby wyciągać rękę do drugiego, myśli tylko o swoim bezpieczeństwie, rozpływa się w anonimowości, nie chce być poznany przez nikogo, chce być po prostu sam. Ma dla świata gładkie słówka, gładkie formułki, żeby wszystko było jak trzeba, należy. Nie wychyla się nigdy pod szereg. To jest ktoś, kto siedzi pod pokładem i tak mogą mijać lata, miesiące i tygodnie. Bezpieczne funkcjonowanie, tak, żeby się nie wychylić. Tyle, ile trzeba, nie więcej, absolutnie. Tak można żyć pod pokładem, nie zadając sobie tego pytania, kim ja naprawdę jestem i po co jest moje życie. Na szczęście dla Jonasza musiał z tego miejsca wyjść i był całkowicie w innym miejscu za chwilę. I oto właśnie zaczyna się drugi rozdział. To tak a propos jeszcze wczorajszego pierwszego. A teraz drugi, przypomnę, Księga Jonasza powstała między szóstym a czwartym wiekiem przed naszą erą. Przypomnę, autor jest jej anonimowy. Przypomnę, że ten Jonasz żył mniej więcej dwieście trzysta lat wcześniej niż powstał tekst, więc go tutaj de facto nie ma. Trudno, żeby brać tę księgę jako księgę historyczną. Otóż i drugi rozdział. Jeśli macie, śledźcie tekst. Ja mam tekst Biblii Paulistów.
Pan posłał wielką rybę, żeby połknęła Jonasza. Jonasz był we wnętrznościach ryby trzy dni i trzy noce. Z wnętrzności ryby Jonasz modlił się tymi słowami do Pana, Boga swego. W nieszczęściu wzywałem Pana i On mi odpowiedział. Z łona krainy umarłych wołałem o pomoc i usłyszałem mój głos. Rzuciłeś mnie w samo serce morza i wir mnie porwał. Wszystkie twoje spienione fale przetoczyły się nade mną. A ja powiedziałem, jestem daleko wygnany sprzed twoich oczu. Jakże będę mógł znowu zobaczyć twoją świątynię? Zatapiają mnie wody, otacza mnie głębia, morska trawa oplata mi głowę. Zstąpiłem aż do korzeni gór i w głąb ziemi, a ona zamknęła się nade mną na zawsze. Lecz Ty żywego wydobędziesz mnie z grobu, Panie mój Boże. Gdy gasło me życie, wspomniałem na Pana, a moja modlitwa dotarła do Ciebie, do Twojej świątyni. Czciciele fałszywych bożków porzucają łaskę przeznaczoną dla nich. Ja zaś z dziękczynieniem złożę Ci ofiarę. Zbawienie wypełnię śluby, które Ci złożyłem. Zbawienie jest w rękach Pana. Wtedy Pan rozkazał rybie, a ona wypluła Jonasza na ląd. Scena absolutnie futurystyczna. To znaczy to, że ryba, wielka ryba, prawdopodobnie nie mamy nawet śladów, podejrzeń, co to za ryba, połyka człowieka, no to jeszcze można zrozumieć, to się naprawdę dzieje. Ale że tenże człowiek bez szwanku przebywając w tejże rybie modli się i to na dwa sposoby, to już przyznacie yy, trudne do wyobrażenia. Tym bardziej, że <laughs> sprawdziłem, co tu dużo mówić, sprawdziłem kaszalota. Co to za ryba? Do dwunastu metrów samica długości, samiec do dwudziestu metrów. No, waga kilkadziesiąt ton. Jeśli to był kaszalot, nie wiemy, czy to był kaszalot akurat. W tamtym roku, w marcu, u wybrzeży Sardynii znaleziono martwą samicę kaszalota, ośmiometrową. I ta samica, co miała w środku, posłuchajcie, tylko to jest, uwaga, współczesna ryba, a nie tamta sprzed iluś tysięcy lat. No to jest różnica drobna, ale co miała? dwadzieścia dwa kilogramy plastiku w sobie, bo zrobiono jej sekcję zwłok. dwadzieścia dwa kilogramy, co tam nie było? Torby na śmieci, Rurki różnego rodzaju, linki, sieci rybackie, tor- torby z płynami do prania. No niezwykłe rzeczy. Tam znaleziono dwadzieścia dwa kilogramy brudu śmierdzącego, ale to nie wszystko. Gdy się jeszcze tak fachowo człowiek przyjrzy literaturze, to zobaczy, że te ryby mają jeszcze coś. W specjalnych komorach między kośćmi czaszki i w workach podskórnych znajduje się oleista masa, zwana spermacetem albo olbrotem, która była używana na skalę przemysłową, między innymi do produkcji plastrów, szminek i kremów. Mało tego, w jelitach chorych i zdechłych kaszalotów występuje szaro-brunatna masa zwana ambrą, niezwykle cenna ze względu na aromat, który czynił ją pożądanym surowcem w przemyśle perfumeryjnym. No tak, ale zanim to perfumem się stało, wyobraźcie sobie trzy dni być w czymś takim. Okropieństwo. Oczywiście nie bierzemy tego dosłownie, to nie jest kronika, to nie jest kronika wydarzeń, zapis, to nie jest Teleexpress ani informacje w internecie. Te trzy dni to oczywiście yy, piękny symbol dla nas, bardzo czytelny. Jezus zresztą przywołuje Jonasza w Ewangelii, kiedy mówi, że znak Jonasza będzie dany, ale też on sam swoim życiem, te trzy dni w rybie Jonasza to są jak trzy dni od śmierci Pana Jezusa, pochowania go w grobie, w ciemnościach, aż do zmartwychwstania. Tak się właśnie to dzieje. Wróćmy jednak nie tyle do ryby, co taka ciekawostka, ale też do tego, co tam się dzieje, jaka to modlitwa. Dwie modlitwy właściwie w jednej. Jonasz się modli, to jest pierwsza rzecz. Na nasz Wielki Post roku dwa tysiące dwudziestego sprawa zasadnicza. Otwórzmy serce. Co tam w tym sercu jest? Mówiłem wczoraj o Jonaszu, który jest bardzo dobrym przykładem na prawdomówność i szczerość. To był szczery mężczyzna. On jak coś miał, to mówił. Jak coś, coś nie wiedział, to, to, to mówił. Jak się buntował, to się buntował. Nie grał nikogo. I w modlitwie dobrze jest być szczerym. Jaka szczerość Jonasza jest tutaj? Najpierw ten jego utwór, psalmy od wiersza trzeciego do dziesiątego właściwie, to jest taki, taka mieszanka psalmów lamentacyjnych, bardzo obecnych w psalmach Starego Testamentu. Kto woła, kto modli się psalmem lamentacyjnym? Ten, komu usuwa się grunt pod nogami. Ten, kto traci wszelkie bezpieczeństwo, jakie sobie wypracował przez lata. Ten, kto widzi, jak rozpada się jego świat.
I lamentuje. Ale nie lamentuje tak sobie, tak żeby sobie lamentować. Nie, za przeproszenie, klepie tym językiem na lewo i prawo do wszystkich i dzieli się swoim nieszczęściem. Nie, nie. To jest lamentacja do Pana Boga. Adresatem jest Pan. A w tej lamentacji jest także to, że to Pan jest sprawcą takiego stanu rzeczy, a nie, nie kto inny. To właśnie On. I dlatego jest to modlitwa. Modlitwa, która myślę, że rzadko wychodzi z naszych ust. Może dlatego, dlatego że boimy się Pana Boga obrazić albo coś takiego zrobić, że no to może, może on się zapogniewa na nas, jak my coś mu powiemy. To jest modlitwa ludzi niezwykle szczerych, szczerych, prawdziwych w sercu. Przecież nie same hymny dziękczynne i pochwalne nam się rodzą w tym sercu. Jest nieraz bardzo trudno. Dzieje się często wiele, wiele spraw niezrozumiałych. Przychodzą mi przed oczami dziesiątki ludzi, przechodzą mi przed, przed oczami dziesiątki ludzi, którzy znaleźli się w ciemności. Nic wtedy człowieka nie cieszy, nic nie smakuje, nic nie jest ważne. Ale jak może smakować, skoro Chrystus, skoro Chrystus odrzucił go od siebie, jak mówi? Co może być smaczne w tym świecie i co może nam dać tyle radości i smaku i wartości, jak nie Jezus? Ale skoro Bóg go odrzucił, to Jonasz miał prawo tak powiedzieć. Halo, nie ma ciebie, to ja schnę, ja ginę. Co może cieszyć, skoro człowiek w innym miejscu te, tej modlitwy Jonaszowej nie może zobaczyć świątyni? Co może cieszyć człowieka, jeśli nie może pójść na Eucharystię, mówiąc już dzisiejszym językiem tego czasu, w którym jesteśmy? Co może cieszyć, jeśli człowiek nie może usłyszeć: i ja odpuszczam tobie grzechy? Samotność zupełna. Czas wlecze się niemiłosiernie, ale czujemy, że to jest czas po coś. Jest bardzo trudno. Nie chcę nikogo tanio pocieszać, ale każdy z nas w tym czasie się znalazł albo znajdzie. Na nic słowa ludzkiej pociechy, chociaż pewnie są z dobrego serca płynące. Ale to jest czas, który musimy przetrwać. Właśnie z modlitwą na ustach, taką lamentacyjną, taką, jaką nie wahał się modlić Jonasz w brzuchu ryby. Krzyż Jezusa jest na to odpowiedzią. Wiemy o tym dobrze, chociaż brzmi to dość formułkowo-katechizmowo. Ale jeśli Bóg znalazł się na tym krzyżu, jeśli to naprawdę był On, to On też był zdeptany. Jemu też wszystko się rozwaliło. Też go odstąpili poza nielicznymi, poza Matką Świętym Janem, odstąpili go najbliżsi.
Chciał tyle zrobić jeszcze może dobrego. Chciał jeszcze może niejednego uzdrowić, pobłogosławić, wskrzesić, na ludzi nakarmić, albo też Słowem Bożym przyniesionym prosto z nieba. Nic już się nie dało zrobić. Kompletnie nic. Czas klęski to czas, który jest szansą na przemianę, na nowy porządek. Ale wiecie, nie ma tutaj słów. Właściwie człowiek powinien zamilknąć, bo to jest czas milczenia. Czas, o którym pisze kardynał Robert Sarah w swojej medytacji. Medytacji, która zajmuje się ciszą Pana Boga wtedy, kiedy cierpi świat. Myślę, że zawsze trzeba krzyczeć do Boga. Dobrze jest prosić o opiekę i pomoc nieba, wyraża- wyrażając popłoch, przygnębienie i smutek mieszkające w naszych sercach. Chrześcijanie muszą wiedzieć, że nie ma innego sposobu, żeby dotrzeć do Boga, gdy jesteśmy zniże, zniszczeni, upokorzeni, zniesławieni, obrzuceni oszczerstwami. Zachowajmy milczenie. Ukryjmy się w świętym grobie naszego Pana Jezusa Chrystusa, z dala od świata. Potęga oprawców nie ma już wtedy żadnego znaczenia. Zbrodniarze mogą wszystko zniszczyć z wściekłością, ale nie można się włamać do milczenia, do serca i do sumienia człowieka. Bicie milczącego serca, nadzieja, wiara i ufność pokładana w Bogu pozostają niemożliwe do zbawienia, do zdobycia. Na zewnątrz świat zmienia się w pole ruin, ale we wnętrzu naszej duszy, w największej ciszy, Bóg czuwa. Bóg czuwał i nad Jonaszem, Bóg czuwa nad setkami ludzi w szpitalach, nad ludźmi umierającymi, nad ludźmi, których ktoś zostawił, zdradził. Ale myślę sobie też, że w, w takiej rybie i w takim położeniu możemy znaleźć się także i wtedy, bo kiedy sami o tym zdecydujemy. My sami pchamy się nieraz do tej ryby. My sami tam chcemy wejść. Dlaczego tak jest? Paradoksalnie może rzeczywiście to także być dla nas czas zbawienia, czas na nawrócenie. I tak się dzieje. Tak się dzieje. Druga część modlitwy to zupełna przemiana. W ciągu jednego wersa, siódmego, zmienia się wszystko. Nagle Jonasz, jakby tchnięty Duchem Świętym, jakby dotknięty jakimś światłem, modli się z wdzięcznością. Już wie, że Pan Bóg go wysłucha. Już wie, że Pan Bóg go uratuje, że jest jedynym wybawcą, On właśnie, i że wydobędzie go z grobu.
Kochani, zmartwychwstanie to już za dwa tygodnie, niespełna. I Jonasz w brzuchu tej ryby, oblepiony czymś wstrętnym, będąc gdzieś tam w jakiejś ciemności okropnej, nie do opisania, on mówi: wierzę, Panie Boże, że mnie wydobędziesz z tego świństwa. Wierzę, że postawisz mnie na nogi. No. O, Jonaszu, dziękujemy, dziękujemy za tę dawkę optymizmu, bo może być różnie. Skąd w człowieku taka wiara? Wspomina on jednego Pana, dziękczynienie, radość, chwała. Właśnie tam, w brzuchu ryby, w śmierdzących otchłaniach Jonasz z niczego, nieoczekiwanie, miast przeklinać, kończy swój hymn gorącym wyznaniem wiary, jakby coś w nim pękło nagle. Wszystko jest łaską. Pamiętam, kto tak mówił, już nie pamiętam. Któryś z, któryś z moich współbraci. Wszystko jest łaską. Ciekawe. Oczywiście najpierw śmiech, racjonalny śmiech, ha, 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 wszystko, akurat wszystko. Ale potem, kiedy dochodzą tygodnie, miesiące i lata mojego życia, widzę, że rzeczywiście to twierdzenie nabiera nieoczekiwanych kształtów. Tak, wszystko może być łaską, jeśli my nie będziemy tylko psuli tego wszystkiego, jeśli my odczytamy to właśnie tak, jako Bożą obecność w najgłębszym, najtrudniejszym, najsmutniejszym nawet położeniu. Przecież nie na tym życiu wszystko się kończy. Wielce, wielce pełen nadziei jest to tekst. Nadziejorodny. Ten trudny, wymykający się kontroli czas także jest pełen nadziei. Wreszcie na końcu ryba wypluwa Jonasza ze swoich wnętrzności. Czy jednak misja Niniwa, której Pan Bóg wcale mu nie zabiera, czy misja Niniwa będzie realizowana przez innego człowieka niż był? O tym się przekonamy jutro. Jutro o godzinie dziewiętnastej. Wy może wcześniej, jeśli oczywiście przeczytacie sobie ten trzeci rozdział. Konkret na koniec, bo trzeba konkretu. Jest już dwadzieścia minut, jak zresztą widać chyba zegar z tyłu, czy nie widać dzisiaj? Nie widać dzisiaj. Na pierwszej nauce dzisiejszej było widać. dwadzieścia minut za nami, czas na jakiś konkret. Prośba, nakaz, trudno nakazywać. Idźmy pod prysznic, z, niech ten prysznic Bożej łaski nas zmyje ten, ten brud. Ale z drugiej strony pamiętajmy, że z tego Z tej mazi, która gdzieś nas oblepia, z tej, z tego świństwa, które czasami wchodzimy. To tak jak obornik na, na wsi, prawda? No, śmierdzi niebywale, jest, jest okropny, ludzie się go brzydzą, ale jak piękne rośliny z tego wychodzą. Jak piękny, piękny jest to nawóz, który, który daje ziemi e, możliwość rodzenia wspaniałości. Tak samo i ta maź, przypomnę, w tym kaszalocie ambra, e, szaro-brunatna masa, pewnie zaduch dająca niebywały, ale z niej się produkuje piękne perfumy. Nie mówię, że grzech jest czymś takim, bo grzech jest czymś okropnym, wstrętnym i przebrzydłym, z grzechu nic się nie produkuje. Ale czasami jak się pobrudzimy kimś innym, może to daje nam jakiś, da nam jakiś błogosławiony owoc. Zobaczmy, czym jesteśmy oblepieni. Po prostu zobaczmy siebie w tym brzuchu ryby i zobaczmy, czy tam rzeczywiście jest na nas coś, co trzeba szybko zmyć, albo niech sobie zostanie, bo, bo może rzeczywiście z tego będzie coś pięknego, bo nam się często wydaje, że to nasze życie takie byle jakie, takie szare, takie brunatne i właściwie nic, nic z tego życia nie ma. Nieprawda, nieprawda. Pan Bóg jest w stanie z tego naszego życia zrobić coś oszałamiająco pięknego i wspaniałego. I na koniec, na koniec przed błogosławieństwem bardzo chcę Wam podziękować, że wytrwaliście tę drugą naukę, ten drugi, drugie mówienie. Wróćcie do tego wiersza Brandstettera Getsemani. A teraz jeszcze modlitwa. Na koniec ta, którą mieliśmy także i wczoraj. Może taka z głębin naszej bezradności. Nie wiem, w jakim stanie jesteście, nie wiem. Przyjdź do mnie, gdy ogarnie mnie noc. Przyjdź do mnie w noc rozczarowania. Przyjdź do mnie w noc poczucia winy. Przyjdź do mnie w noc lęku. Przyjdź do mnie w noc nienawiści. Przyjdź do mnie w noc samotności. Przyjdź do mnie w noc utraconej nadziei.